Ciekawe, jak moje życie będzie wyglądało za 5 lat. Gdzie ja jestem? To jest moja chata? Ciekawe, czy ktoś jest w domu. Kogo to niesie? To ja? Fajna chata. Chłopie, co ja mam robić, żeby być szczęśliwy? Chłopie, żeby być szczęśliwy, jedź do Guca i kupuj te drzwi. Aha, czyli te drzwi. Tamte poprzednie, jak Marzenka strzeliła focha, jak trzasła drzwiami, to pies futrynami wyleciały. Ty, a ja dalej z Marzenką będę? Czy będziesz z Marzenką? Chłopie, musisz! Jak wpadłeś na pomysł, żeby odejść, ta cię przekonała tłuczkiem do mięsa, że jednak to nie był dobry pomysł. O, to teraz już wiem, jak budować lepszą przyszłość.